Mamy x, ale potrzebujemy jednej drugiej x. Tak? Czyli jeżeli od całego x odejmiemy połowę x, to zostanie nam druga połowa, czyli będziemy mieć jedna druga x równa się sześć. I zawsze dzielimy przez tą liczbę, która stoi przy x. Czyli tutaj obustronnie musimy podzielić na jedną drugą. Czyli mamy sześć podzielić na jedną drugą. Ale sześć to jest to samo co sześć pierwszych. I piszemy teraz razy odwrotność tego ułamka, czyli razy dwie pierwsze. Podzielenie to odwrotność mnożenia. I teraz słuchajcie, sześć pierwszych i dwie pierwsze to jest po prostu jak sześć razy dwa, bo sześć podzielić na jeden to sześć, dwa podzielić na jeden to dwa, czyli x będzie się równać dwanaście. Teraz tutaj mamy x, potrzebujemy czterech. Tak, mamy x, potrzebujemy czterech, czyli trzech będzie nam brakować, czyli mamy minus trzy x. I teraz dzielimy obustronnie przez minus trzy, żeby pozbyć się tej liczby, która stoi przed x. No to co będziemy mieć? Ułamek minus dwie trzecie, bo plus, ta liczba jest na plusie, ta liczba jest na minusie, plus i minus da nam minus i mamy ułamek minus dwie trzecie. I robimy następne. Popatrzcie, brakowało nam jednego x, okazuje się, że jeszcze brakuje jednej drugiej, czyli łącznie nam ile brakuje? jeden i jednej drugiej x, tak? Bo jednego brakuje, okazuje się, że jeszcze jednej drugiej brakuje, no to łącznie brakuje jednej całej i jednej drugiej. Ale co zrobimy z tą czwórką? Mamy plus x, chcemy się jej pozbyć, to obustronnie musimy przez, obustronnie musimy to, to minus cztery odjąć, tak? Czyli obustronnie odejmujemy cztery. Plus cztery minus cztery da nam zero, więc zostanie samo minus jeden i jedna druga x, a tutaj osiem minus cztery mamy cztery. Dobrze, no to teraz musimy podzielić przez tą liczbę, która stoi przy x. Czyli dzielimy obustronnie na minus jeden i jedna druga. Czyli mamy x równa się i teraz tak, mamy cztery podzielić na minus jeden i jedna druga. No to mamy x równa się cztery to jest to samo co cztery pierwsze podzielić na jeden razy dwa to dwa plus jeden trzy, czyli podzielić na minus trzy drugie. I teraz mamy co? Dzielenie to odwrotność mnożenia, czyli cztery pierwsze razy minus dwie trzecie. I jeżeli możemy skracać, to skracamy, w tym przypadku się nie da. To mnożymy cztery razy minus dwa, czyli minus osiem, i jeden razy trzy mamy trzy, czyli będzie minus osiem trzecich. To wyrażenie jest dodatnie, to jest ujemne, więc wynik będzie na minusie. No to w ósemce trójka mieści się dwa razy. dwa razy trzy to sześć, to jeszcze dwa zostanie, czyli mamy dwie całe i dwie trzecie na minusie.
Teraz zatrzymajcie i spróbujcie D przykład zrobić sami. Wtedy więcej się nauczycie. Popatrzcie, teraz już kliknijcie play i po prostu sprawdźcie ze mną. Brakowało jednej drugiej, okazuje się, że jeszcze brakuje dwóch, czyli brakuje dwóch i jednej drugiej, tak? Co zrobimy dalej? Odejmiemy obustronnie to jeden, żeby się go pozbyć. jeden minus jeden to zero, a tutaj sześć minus jeden to pięć. No to dzielimy teraz obustronnie przez dwa i jedną drugą, ale z minusem. No to mamy x równa się pięć podzielić na minus dwa i jedna druga. pięć to jest to samo co pięć pierwszych, no bo pięć podzielić na jeden to pięć. A teraz dwa razy dwa to cztery plus jeden pięć, czyli minus pięć drugich. I dzielenie to odwrotność mnożenia. Mamy pięć pierwszych razy minus dwie piąte, bo mnożymy razy ten ułamek do góry nogami. I teraz zobaczcie, że można skracać, bo na krzyż można skracać przy mnożeniu. pięć podzielić na pięć to jeden, pięć podzielić na pięć to jeden. I teraz jeden razy minus dwa to minus dwa, jeden razy jeden to jeden, minus dwa będzie przez jeden, czyli minus dwa. I teraz przykład E. Odejmujemy obustronnie tą jedną drugą x, żeby się pozbyć. Jest jedna druga x, odejmujemy. No to mamy pięć x minus jedna druga x. No to pomyślmy. Mamy pięć całych i odejmujemy jedną drugą. Czyli tak jakbyście mieli pięć złotych, odejmujecie pięćdziesiąt groszy, to zostanie Wam cztery pięćdziesiąt, czyli będzie cztery i jedna druga x równa się i minus cztery przepisujemy. Dzielimy teraz obustronnie przez cztery i jedną drugą. Nie ma minusa przy tym cztery i jedna druga, więc nie musimy, słuchajcie, pisać tego nawiasu, tylko tak po prostu sobie dzielimy. No to został nam sam x, a tu będzie minus cztery podzielić na cztery i jedna druga. No to x mamy, to minus cztery to jest minus cztery pierwsze, bo to jest to samo, co minus cztery na jeden to jest minus cztery. Podzielić na cztery razy dwa to ile? osiem plus jeden, dziewięć. Podzielić na dziewięć drugich. No i dzielenie to odwrotność mnożenia. Minus cztery pierwsze przepisujemy i razy dwie dziewiąte. Minus cztery razy dwa mamy minus osiem przez jeden razy dziewięć, dziewięć. Mamy minus osiem dziewiątych. I następny przykład.
No to co? X na lewo, czyli mamy dwa x, przed nim stoi niewidoczny plus, odejmujemy dwa x obustronnie. No to mamy jedną drugą x minus dwa x i ta szóstka jest na plusie, więc obustronnie to sześć odejmujemy, bo sześć minus sześć da nam zero, a tu będziemy mieć minus cztery minus sześć. I albo możecie tak zapisać, jak ja zapisałam, albo od razu zapisać wyniki. Bo jedna druga x, mamy jedną drugą, potrzebujemy dwóch, to ilu będzie brakować? No jeden i jednej drugiej, tak? No bo jedną drugą mamy, to dwa potrzebujemy. Czyli będzie brakować jeden i jednej drugiej. A tutaj brakowało czterech, okazuje się, że jeszcze brakuje sześciu, czyli łącznie brakuje dziesięciu. jeden razy dwa to dwa plus jeden trzy. Mamy minus trzy drugie x to minus dziesięć. Dzielimy obustronnie na minus trzy drugie. I mamy co? Minus dziesięć pierwszych podzielić na minus trzy drugie. Dzielenie to odwrotność mnożenia. Mamy minus dziesięć pierwszych razy minus dwie trzecie. Minus i minus da nam plus, tak? Czyli x to będzie dwadzieścia trzecich, bo minus i minus przy mnożeniu da nam plus. W dwudziestce trójka mieści się ile razy? sześć. sześć razy trzy to osiemnaście. dwadzieścia minus osiemnaście to dwa, czyli mamy sześć całych i dwie trzecie. I koniecznie piszcie w komentarzu, czy film Wam się podobał, może zasubskrybujcie, dajcie łapkę w górę. Bardzo mnie każdy Wasz komentarz cieszy, każda subskrypcja, każda łapka w górę. Piszcie, czy dobrze tłumaczę, czy mam nagrywać następne.